Hello! Mamy trening przed zawodami i tutaj Marta już się szykuje. Co robisz, Marta?
Ustawiam głośnik, żeby leciała nam muzyczka.
Ale super będzie. Będzie bombastycznie. Ogólnie good vibes, lecimy, uspokoję sobie myśli a propos skoków po ostatnim, także bye! Nice! Po kolei lecę ze skoczkami. Najpierw short. Short program, let's go! Pojechałam właściwie to, co chciałam wykonać dzisiaj, czyli po prostu program. Bez żadnych wymagań, jakie elementy wyjdą, co tam, jak tam. Regulaminów szukam. W sporcie jedną z najważniejszych rzeczy jest mindset. Także dzisiejszy poranek, nie powiedziałabym, że poranek, bo jest w sumie 11, wyspałam się. Zaczynam od wizyty w Oporto. Wzięłam kilka pasteli z czekoladą. Pastele są dla mnie częścią, powiedzmy, tego sukcesu, jaki osiągnęłam w zeszłym roku, bo tak jadłam przez cały rok pastele, manifestowałam sobie wyjazd do Portugalii. No i co? I później jadłam w Portugalii. A teraz jem w Gdańsku.
Jaka jest piękna pogoda, ja nie mogę, cudownie. Mam nadzieję, że nie będzie się to dzisiaj zmieniało, bo ja reaguję na zmiany pogody i no, oby nie było jakiejś burzy, ale nie wygląda. Jest super, jest super. Get ready with me na zawody rolkarskie. Startuję dziś w Rumi i jadę tam bezpośrednio z Gdańska, także spałam normalnie w domku. Dobra, pora ogarnąć fryzurę. Zaczynam od rozczesania włosów, później je wyprostuję, a następnie będę je ulizywać. To będzie mój trzeci start w Rumi. 2 lata temu startowałam w drugiej dywizji senior, rok temu w pierwszej dywizji senior i wygrałam dowolny. O Jezu, ale się tak z tego cieszyłam na maksa. To był pierwszy raz, kiedy w pierwszej dywizji miałam jakiś taki, powiedzmy, sukces. Ej, bo zaraz, bo ona mi paruje już. Okej. Nie wiem, czego się spodziewać, nie powinnam od siebie wiele oczekiwać po tym, jak mało trenowałam na rolkach w tym sezonie. Po Lublinie doszłam do wniosku, że trochę to jest takie for the plot, bo albo jest czysto, albo jest kraksa. Także nie znacie mojego kolejnego ruchu po prostu. Ja też go nie znam. Zamówiłam sobie pizzę na obiad. Bardzo lubię jeść pizzę przed startami, takimi startami solo. W ogóle dla mnie koncepcja kupienia pizzy przed zawodami, jak mam start wieczorem, jest super, bo pizzę mam na kawałki. Także jak mam ściśnięty brzuch ze stresu, no to nie muszę zjeść całej, tylko zostawię sobie na później, odgrzeję. No w najgorszym wypadku zjem zimną, no ale to też nie jest jakiś mega problem, jak będę była głodna. Więc często przed startami, jak jestem solo, już na łyżwach nie, ale teraz na rolkach, biorę pizzę, po prostu w razie czego ją dojadam po zawodach. Oczywiście włosy prostuję po to, żeby ładniejszy mieć ulis na górze. W sumie chciałabym chyba mieć moje loczki na dole, no ale już tam trudno. Już tym razem będę z wyprostowanymi, jeszcze tak w sumie na rolkach nie startowałam. Zamówiłam teraz pizzę z jakiejś pizzerii, której nie znam, ale w aplikacji zobaczyłam, że jak zamówię daną pizzę, to dostanę jeszcze drugą gratis. Come on, kocham promocję, jestem studentem. Dwie pizze za 34 zł. I love it. Neapolitańskiej pizzy, żeby nie było. Czasem zjem jakąś taką amerykańską, ale wolę zdecydowanie bardziej neapolitańskie. Są takie lżejsze dla żołądka. Mojego klubu na tych zawodach jestem tylko ja i Jula. Postaram się przyjechać na jej start, mam nadzieję, że się wyrobię, bo ona startuje 3 godziny przede mną i w sumie fajnie by było się tam u niej pojawić. W ogóle zobaczcie, jakie mam już długie włosy. Oh my gosh, oh my gosh. Teraz będę robiła ulis.
Slick back. Nie no, jeszcze przed. Mój ukochany żel do włosów. Paznokcie zrobione pod sukienkę do shortu. Yes. Let's go. Dziś i jutro przyjedzie Madzia na mój start, jeszcze jutro z Zuzią. Także w ogóle super. Bardzo mi miło, że będą mnie wspierać. Nie wiem, nie mogę tego tyłu jakoś zebrać. O matko. Dobra, let's go. Ulis down. Robię jeszcze szybki skincare i teraz poczekam na to, aż przyjedzie pizza i dopiero potem jak zjem, to będę się malowała. Szczerze? Pachną wyśmienicie. Lecimy teraz z makijażem. Nie chcę się spóźnić na start Julki. Dojazd mam lekko na styk. Trzymajcie za mnie kciuki, że zdążę. Nie przesunę tego, bo wszystko wyleci. Indygo. Brokat z Chin. W sensie z Hean, nie z Szanghaju. Zanim przykleję te mięciki na twarz, jeszcze się spakuję, ponieważ mam mało czasu. Jest nierówno, o matko. Ja nie mogę tak w stresie, jak mi dzwonek drynda, no. Dobra, makijaż gotowy, lecę szybko się zebrać.
Okay, let's go.
Nie chce mi się.
Dobra, ja sobie puszczam muzykę, bo się muszę trochę wyłączyć.
Ola jest mocno locked in, ale locked in.
Krótkim 19 punktów i 73 setne. Zajmuje obecnie drugie miejsce.
Kombinacja piruetów lipa fest. <laughs> No trochę lipa, no.
Ale moim zdaniem mogę ci to zaliczyć.
Ej, dobra, mogę dać tak, że będziecie wy.
Mogę ci to zaliczyć. A skakany był zdecydowanie do zaliczenia, siadany też.
Tak. Siadany tak.
Combo?
Reconnecting with nature, bo co to było? Wielu rzeczy się spodziewałam, ale nie spodziewałam się takiego upadku w tulupie. Oh my gosh, bolało. W ogóle mój makijaż pasuje do otoczenia. Wow. No szkoda. Nie puściłam reszty skoków, dalej jechałam. Nie był to przejazd mojego życia, definitywnie, zdecydowanie. Może wymagam od siebie, jakbym miała pojechać program, tak jakbym trenowała normalnie na rolkach, a tego nie robię. To jest niecały miesiąc, to jest naprawdę mało. Ja wymagam od siebie tak, jakbym trenowała normalnie cały sezon. I tak będzie, tak jest, tak będzie. Taryfa ulgowa się skończyła w Lublinie, <laughs> wystarczy. I teraz przyszłam się połączyć z naturą, bo co mi zostaje? Łączyć się z naturą, patrzeć na morze, patrzeć na te fale, leżeć na piasku i zastanawiać się, do czego dzisiaj doszło. I liczę na to, że jutro będzie lepiej. Liczę na to, że jutro pokażę fajny, dowolny. Ale powiem tak szczerze, jeszcze nie miałam ani razu tak z tym shortem, że w trakcie przejazdu nie czułam go. Nie czułam tego programu, nie czułam tej energii, którą ma ten program. Podjęłam dobrą decyzję, żeby robić skok dostanego zamiast libelli. Miałam zaliczony Flying Upright Basic, jestem z tym totalnie okej, bo ta libella w Lublinie to była kraksa na maksa w obu programach. Musiałam sobie niestety uprościć, ale po to, żebym po prostu miała <laughs> zaliczony piruet. Mimo tego wszystkiego, ja w ogóle bardzo lubię zawody na rolkach i cieszyłam się też tym, że tu jestem. Spotkałam znajomych, było fajnie. Jeszcze Madzia przyszła z rodzicami, buziaczki dla Madzia. Z Madzią jeździmy razem w drużynie na łyżwach. Zobaczcie, jaki baner Madzia zrobiła, oh my gosh! I są gwiazdki w kolorach moich sukienek. I jest super napis. A co najważniejsze, są banany. Banany są bardzo fajną przekąską dla sportowców, no bo tak, jest zdrowe, możesz mieć w torbie, szybko otwierasz, jesz. Smaczne, po prostu są smaczne, słodkie. Lubię słodkie rzeczy. Zbieram się stąd, do usłyszenia jutro. Hello, ogarnęłam sobie górę włosów, jest piękny slick back, piękny ulis. Teraz sobie wyprostuję dół, żeby było bardziej jakby to powiedzieć, zorganizowanie, bo po tej nocy mam niektóre w loczkach, niektóre proste, także let's go. Chyba już wystarczająco wyprostowałam włosy. Taki mam ładny kucyk. Teraz lecę z makijażem. Jadę SKM-ką z Gdańska do Rumi. Rumia jest za Gdynią jak coś. I później tam w Rumi mam przesiadkę na jakimś autobusem jadę. Get ready with me na zawody. <laughs> Vera, rozbawiłaś mnie. Get ready with me na zawody rolkarskie. Dzisiaj robię trochę mocniejszy makijaż niż wczoraj, bo mam mroczniejszą muzykę, no nie? I on wyszedł sobie z serwera i zostawił mnie z Olami, jakby my trzy, po prostu do walki na hardzie w rajdach. Mega, co nie? Ja musiałam strzał dorobić normalnie, bo kurczę, z bliska to się nie dało. Bo to wiesz, to ci bierze wszystko na dwa hity tak naprawdę. Ale przez armory to mi poniszczyło totalnie. Skończyłam się malować, jeszcze zostały mi tylko usta, ale pomaluję je na hali.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh.
Tam jest kotek.
Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you.
Pozdrawiam wszystkich, co to oglądają.
Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high, oh I.
Życie to stek bzdur, z tym, że ja poproszę krwisty.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. And don't you come back no more.
No more, no more, no more.
Tak,
Aleksandra Czyż zdobyła po obu częściach konkurencji 62 punkty i 67 setnych. Zajmuje obecnie pierwsze miejsce.
What would I do without your smart?
53 setne. Zajmuje pierwsze miejsce.
Jak twoje wrażenia obejrzenia pierwszych zawodów rolkarskich?
Cześć siostrzyczki, chodźcie, wezmę was.
Trochę,
Ale nagrywamy
Wezmę.
trochę dziwne.
Ale czekajcie, to możecie.
vloga! To chyba jednak nie idziemy.
Dobrze, kontynuując.
Nie wiem, co się dzieje.
Kontynuując. Trochę dziwne, trochę fajne. Ola bardzo mi się podobało.
Tylko trochę. No, Ola najlepsza.
Acting, wszystko było mega.
No serio, widać, że łyżwiarka, że synchronnie.
Oj, tak. Doświadczenie ma to
No. Dobra, musimy chyba iść zrobić photoshoot.
Idziemy.
Ola jest super, bo super sukienka, bardzo ładna. Najładniejsza.
Oryginalna, bardzo ładna.
No i tak, i było super. Dobra, bo Ola nas nakryła.
Hi guys!
Hejka! Witamy w naszym vlogu. Pewnie Ola to wytnie i nawet tego nie wykorzysta.
Ale zdziwisz się jeszcze to wstawi. Wierzymy w
Ogólnopolskie zawody w rolkarstwie figurowym. Chyba, albo artystycznym. Nie wiem, jak to się mówi, ja nie ogarniam, ja tu jestem synchro, ja tu jestem jako po prostu VIP guest, ja nie wiem.
No idea. Po prostu jakieś zawody rolkarskie.
Nie wiem, co się dzieje, ale jest fajnie.
VIP injured guest.
Jaki injured? Ja już stoję. Czekaj, nie, nie tak, tak.
Yes.
O, ja stoję, ja chodzę. Bez kół. Jesteśmy dzisiaj w Rumi, właśnie skończyły się zawody. Ola jest trzecia.
Yeah.
No, dostała bardzo, bardzo dużo punktów. Jak dla nas jest pierwsza.
Dostała prezent z Ziai.
Jest najlepsza.
Zrobi nam unboxing zaraz.
Oby.
I lubi się ode mnie.
A od nas właśnie lubi się dostała i no i plakat ode mnie. Go Ola, go Ola.
Weźmie do domu.
No.
Haul z Rumi.
Pierwsze co wyciągnę. Ej, sznurówki dostałam.
O, ej, mega fajnie.
Jeszcze to. Ojejku!
Ale fajne. Mgiełka do twarzy, ciała z nutą mango, kokosa i papai, dodaj energii na co dzień, idealna po treningu, na lato, w podróży, czystek i kamelia japońska.
Mega, mega ładnie pachnie.
O, misiu z Rumi! A ja mam takiego już z Rumi. O matko, jaki super. Next one. O, naklejka PZSW. Budyń proteinowy. To jest to. Batonik. Pomadka. Ile tego jest? Shake. Mega. Pozdrawiam.